1 czerwca. Godzina 8:08. Jadę się rozładować. O 12:00 miałem według umowy z szefem być w domu, a mam 1100 km. Super, dziękuję szefie. Albo Luksemburg jest taki wielki, albo już po prostu byłem na samej granicy i wjechałem właśnie do Niemiec. O, i zajebiście. Teraz tylko autostrada i śmigamy. Za 18 km muszę skręcić. Mam do 100 ograniczenie. No dobra, zjadę sobie na swój pas. Nie to, żebym pod prąd jechał, ale po prostu jechałem tym szybszym. Dobra. Do później! Zapieprzanie zapieprzaniem, ale zjeść też trzeba. Nie jadłem śniadania, więc muszę coś zjeść teraz. O, zajebałem kamerą. Idę sobie coś upitrasić, zaraz zobaczę, co mi jeszcze zostało z żarcia. Odleję się, ugotuję znaczy ugotuję, no podgrzeję sobie coś i jadę dalej. Zupa grzybowa. Muszę doprawić sobie tą zupę trochę, bo przecież taka będzie ni w dupę, ni w oko. Chyba się pieprz skończył. Na szczęście już wracam. Do domu i tak zostało sporo. 1000 km. Chleb się kończy, wszystko się kończy. Ale hiszpańska benzyna nieźle się pali. Kuchenka ma power. Powiem tak, <clears throat> 1 czerwca 2017 roku o godzinie 12 umówiłem się z szefem, że chcę być w domu. Jest widać? 1 czerwca 2017, godzina 10:39. Czyli dochodzi 11. A mam 1000 km. W godzinę nie zrobię, nie? Chyba nie. Nie wiem, jak się do tego wszystkiego odnieść. Stół jest krzywy. A czemu on jest taki krzywy na końcu?
To już coś chyba nie poszło. No dobra, nieważne. Ważne, żeby się najeść i spieprzać. Chciałem jeszcze powiedzieć, że niemieckie parkingi w porównaniu do jakichkolwiek innych w innych krajach, w których byłem teraz, bez porównania czystsze, ładniejsze. No w ogóle, no, sami zobaczcie, zero śmieci. Bez porównania. Zupa dochodzi. Będziemy jeść. No to po zupie. Pozmywane. I ruszam dalej. Wracam. Wiecie co? Skończył mi się likwid we fajku. Musiałem sobie skupić analogii. O, nie fajne. No ale okej, lepsze to niż nic. Idę jeszcze rozpisać tankowanie. A to co za ruski sprzęt? Rosja? Cyrylicą napisane. O, ruski busiarz. Zatankowany, wysrany, odpalony. Jedziemy dalej. Jakiś wojskowy sprzęt jedzie na lawecie. Nawet Trabant jedzie po autostradzie. Ale chyba taki trochę stuningowany. Koło 10 jadłem zupę. Jest pół do trzeciej, chyba czas na obiad, bo ta zupa to jakoś tak przeleciała przeze mnie, że nawet nie poczułem tego. Także ja robię sobie zupę tajską. Zupa tajska z zupą chińską, z makaronem z zupki chińskiej. Bo ta zupa też przeleci przeze mnie. I będą dwa talerze z tego. Trochę może coś wciągnę. To, żem się posilił. Kurwa, mam tu jakąś niemiecką muchę. Ostatnio miałem hiszpańską muchę.
Cokolwiek to nie znaczy. Zjadłem sobie <clears throat> francuską, tajską zupę z polską, chińską zupą. No tak. Tak to mniej więcej wyglądało. 730 km do domu. 22:31. Trochę sobie pozwoliłem. 126 km tą drogą. No i jadę. Chciałem jeszcze dodać, że jak już zajadę do domu, to walniemy sobie z Renią po lampce hiszpańskiego wina, które wiozę z Janguery. <laughs> Dobre, bardzo dobre wino, słodziutkie. Lubię słodkie wino. Słodką kawę, słodkie wino. Słodką Reniusie. <laughs> Jadę, jadę. 7 godzin. Co to 7 godzin? Damy radę. Chciałem powiedzieć, że w ten oto sposób za 4 km wjeżdżam do Polski. No i oto w ten sposób PL Polska! Jestem w Polsce. Po 19, 18 dniach? 19. 19? Po iluś dniach? Prawie 3 tygodnie. Ale mi słońce świeci w <clears throat> lusterko. Może by tak, korzystając z okazji, że już jestem w PL, zajechać na ten jakieś jedzonko. Szkoda mi trochę czasu. Tak sobie pomyślałem, że wjadę sobie na Orlena. Wjadę sobie na Orlena na wielkiego hot doga.
I kawę. Tu słońce pakuje. Lusterko. Na razie jak cholera. No to idę do McDonalda. Wezmę sobie fajki i wielką zapalniczkę. Wrocław. Wracamy do domu. 112, 111 km do domu. Godzina 30 i będę minutę po północy. Jadę sobie S8 na Sieradz Wschód. 1100 km dzisiaj, no na razie 1000. Szef zadzwonił. Chce odebrać samochód. Chyba się pożegnam z tą pracą. <laughs> Tak, rozwiał moje wszelkie wątpliwości, jeżeli tak. Się zastanawiałem, czy jechać w następną trasę, czy od razu podziękować. Dużo by opowiadać o tym wszystkim. Robota fajna ogólnie, bo busem można sobie dużo pozwiedzać, znacznie więcej niż dużym kamionem. Można wjechać w miejsca, w których się ciężarówką zazwyczaj nie wjeżdża, albo nie można wjechać, albo cokolwiek innego. No ale w busach nie ma jeszcze tacho. I tacho nie trzyma. Więc jedzie się praktycznie na pałę. Znaczy, ja nie chciałem tak jechać na pałę. Tak jak powiedziałem, że ja mam do kogo wracać i po co wracać do domu. I z racji tego, że nie chciałem, było kilka takich niemiłych, niefajnych spięć. Ale co zwiedziłem se Hiszpanię, to se zwiedziłem. Jeszcze Portugalia, no Anglia, czyli Wielka Brytwanna. Ale co tam. Na busach jest taka rotacja, że gdzie bym nie poszedł do jakiejś firmy busiarskiej, to zawsze jest robota. Nie będę już chyba próbował. Znaczy, kiedyś też powiedziałem, że nigdy już więcej na busy, dopóki tacho nie będzie. No i poszedłem na busa. No zobaczymy, no. Nie mówię nie. Może kiedyś tam jeszcze wrócę, jak będzie tacho. <laughs> Albo zanim będzie. Nie wiem, kurwa, naprawdę nie wiem. No ale ogólnie kupa. Poznałem parę fajnych osób. Nie wiem, chociaż tak z widzenia, bo pewnie już się nigdy nie zobaczymy. Chociaż nie wiadomo.
Grzesiu dobrze gotował. Polka na stacji benzynowej, która pomogła mi znaleźć fajne miejsce do parkowania. Jeszcze jeden gościu tam był, Rumun, z którym poszedłem na górę w Foix koło Decathlona. Co tam jeszcze? Jeszcze jeden gościu tam, z którym parę godzin na parkingu spędziłem we Francji. Francji? Tak, we Francji, ale nie pamiętam, jaka to miejscowość. Niedaleko, niedaleko miałem załadunek w Gefco, na który czekałem i Murzyn na mnie krzyczał. No ogólnie fajnie, no. Fajnie. Najbardziej wkurwiające było to całe zmęczenie. I to poganianie, i te telefony, że ty już powinieneś być na miejscu. Dwa właściwie spięcia takie były konkretne. Jak wyjeżdżałem, szef powiedział, że nie mogę jechać do Francji z tego względu, że nie mam tak zwanej A1 ubezpieczenia jakiegoś tam. I no, na pewno na Francję nie pojedziesz. Pojedziesz gdzie indziej. I się okazało, jak byłem w Niemczech, to się okazało, że mam transport na Francję. I to był jakiś ekspres. Z racji tego, że nie miałem tego ubezpieczenia, to zanim ten ekspres wykonałem, to musiałem jeździć gdzieś, szukać jakiejś kafejki, jakiegoś miejsca, gdzie będę mógł wydrukować dokumenty A1. Co zabrało parę godzin. Około godziny zabrał też jeszcze problemy z rozładunkiem, bo na miejscu rozładunku nie było wózka i Niemiec chciał przez dach to rozładowywać. Powiedziałem, że niemożliwe. Więc wyciągnął dźwigiem w ostateczności, szkoda, że tego nie nagrałem. Wyciągnął dźwigiem od boku wcześniej, tam jeszcze problem ze znalezieniem tego miejsca konkretnego, bo dostałem adres biura. W tym biurze dali mi jakąś mapkę, jakiegoś GPS-a, gościu za bardzo po angielsku nie mówił, tylko po niemiecku próbował mi coś wytłumaczyć. No, nie było to zgodne z tą mapką, co mi dał, gdzie mam dojechać po tym mieście i takie tam sranie w banie. A tymczasem równa stówka do domu. Za 17 km zjeżdżam ze ósemki na Sieradz i później do domu. Napić się wina z Hiszpanii. <laughs> Z Renią. No to wróciłem.
No to wrócił.
No to już tak na stałe. Stąd odjeżdżałem. I teraz też stąd odjeżdżam. Tylko że do domu.
Ale mały samochód. Ja tu dzisiaj będę spał w tym samochodzie. Się przyzwyczaiłem już.
Właśnie.